Das wir wenig später dann auch einsetzen können. Das ist also durchaus im Bereich des Möglichen.
Cześć, witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, zaprezentować pajączka, który naprawdę jest ładny, tak jak żeście już widzieli. Nie można go pomylić z żadnym innym. Ten charakterystyczny trójkąt na karapaksie i włoski parzące na odwłoku. Także jest super, super oryginalny. Pajączek występuje tylko w Meksyku. I tu jest taka ciekawostka, może o tym nie wiecie. Buduje swoje kryjówki pod dużymi kamieniami i jest to taki system tuneli. Coś podobnego do Balfouri, to co robi. Także buduje taki system tuneli i zamieszkuje w nich. Żyje w suchych lasach pomiędzy dużymi trawami, palmami. No i jak wspominałem, z tymi systemem tuneli robi je i lubi mieć kryjówki pod jakimiś dużymi kamieniami. Także fajna sprawa, ciekawa sprawa. Taką ciekawostkę się jeszcze dowiedziałem ostatnio, nie wiem, czy w to wierzyć, czy nie, ale no mówią hodowcy w Niemczech, że wszystkie brachypelmy pochodzą od Emilii i od Smithy. Nie wiem, czy w to wierzyć, no ale taka ciekawostka. Może to kiedyś tam wyjdzie.
Jest bardzo podobny do Brachypelmy Emilia. Jest bardzo spokojny, raczej spokojny. Na niemieckich stronach terrarystycznych opisywane są dwa warianty kolorystyczne. Ja tego drugiego nie znam, także o nim nic nie będę mówił. Mam nadzieję, że kiedyś go zobaczę, jak ten drugi niby Verdezi wygląda. Terrarium powinno być 30 na 30 na 30 dla dorosłego osobnika. Wilgotność 50-60. Temperatura powinna mieć 22-28, w dzień, w nocy 18-22. Podłoże musi być nadające się do kopania i przynajmniej 10 cm. Powiem Wam jeszcze, że kiedyś miałem taką, nie wiem czy dorosłą, czy nie, miała ponad 7,5 DC samiczkę, ale od 2019, jak zmieniła się nazwa, było w planach tylko, że trzymam brachypelmy. No i te wszystkie, prawie wszystkie szare pająki posprzedawałem, także dokładnie nie wiem, do jakiego rozmiaru one rosną, no ale jak już miałem ponad 7, 7,5 DC, także uważam, że to są duże pająki. Teraz zaczynam próbować dopuszczać te pajączki, zaczynam wszystko od początku. Mam nadzieję, że mi się uda. Mam już, jak to się mówi, te wszystkie szare braszki, mam już wszystkie, także mam nadzieję, że coś z tego będzie, że uda mi się to porozmnażać. Słuchajcie, ona już jest taka duża, że postanowiłem ją już przełożyć do terrarium tymczasowego, tak na roczek dwa. Także jak macie ochotę, zapraszam, przełożymy sobie razem i coś tam jeszcze poopowiadam o nich. Przetestujemy sobie podłoże, które kupiłem Exotic Hobby. Jest to jakaś taka mieszanka, jest to wilgotne. Widać tu jakieś białe kropki, nie wiem, co to jest. To była ziemia, torf. No i jest to opisane jako naturalne podłoże dla pajączków do terrariów wilgotnych. No ale mi się wydaje, że dla mojego też może być. Znowu dzisiaj paznokcie czarne będą.
No dobra, wypróbujemy, zobaczymy po jakimś czasie, co z tego będzie. Terrarium, do jakiego trafi moja dziewczynka. Jest to stare terrarium jak świat. Widać, że jest eleganckie, prawie jak nowe. Kupione ze Spider Shopu. Głębokość tego terrarium jest 25, a przód 20 na 20. Także do jakiegoś czasu, może jeszcze z rok czasu lub dwa, zobaczymy, jak to będzie rosło. Posiedzi sobie w tym terrarium, a już z tego terrarium kolejnym to już będzie jakieś inne dla dorosłego. Zobaczymy, na tą chwilę nie chcę mówić, do jakiego trafi. Także Spider Shop robi fajnie, ładnie wyglądają. No i są już wiekowe. No wiadomo, tutaj już musiałem podklejać, ale to ze swojej winy, bo przy myciu człowiek zapomina i tam gąbką, czy ściereczką, czy papierem, ręcznikami papierowymi za mocno przyciśnie, no i te prowadnice odpadają. Ale tak jest całe, jak wygląda jak nówka sztuka niechodzona. Wszystko gotowe. Zabieramy się do robienia terrarium. Ja wkładam na tylnią ściankę korek, aby, jak to się mówi, powiększyć przestrzeń życiową pająka. Tu pod spodem podłożymy sobie jakieś skrawki korka, żeby on był dociśnięty do góry, na boki. Pamiętajcie, żeby dobrze dociąć, żeby robak, którego wrzucicie, jeżeli nie zostanie zjedzony, żeby tam nigdzie nie wszedł. Potem zdechnie, trzeba wszystko wyciągać, psuć, a jak jest dobrze docięte, nie ma szansy, żeby tam coś weszło. Następnie daję trochę kramzytu. Zawsze daję kramzyt, ponieważ podłoże oddycha, nie ma bezpośredniego kontaktu z podłożem, znaczy z podłogą terrarium.
O, niedużo, tak, żeby jakiś tam nadmiar wody przeszedł przez podłoże i to nic, żadnych żeby grzybków nie było i takich rzeczy. Teraz damy tą mieszankę hiper, super. Zobaczymy, ile tego trzeba wrzucić. No to mam nadzieję, że tutaj jeden worek to starczy, bo mam dwa, a to jeszcze na jedno terrarium. Chciałbym wykorzystać drugi. Te pajączki są fajne, bo je w dzień widać, one wychodzą, są ciekawe. Także w czasie dnia można je sobie poobserwować, nie tylko wieczorami czy nocą. O! Trochę uklepiemy, ponieważ jak one jest wilgotne te podłoże, ale jak wyschnie, to one trochę opadnie. Dodamy trochę więcej, że jak wyschnie, żeby było idealnie. O, o, starczy. O, i tak to wygląda. Teraz damy kryjówkę. O, jakoś tak. Ja zawsze daję pod kątem, żeby nie było w pionie. Pod kątem, żeby on tam sobie wszedł, żeby się czuł jakby coś takiego, jakby był pod ziemią. On i tak będzie tam kopał to wszystko, całą torf, co jest w środku. On to i tak to wszystko na zewnątrz wyrzuci. Tu trochę możemy ubić, żeby ta ziemia się nie wysypywała nam. Teraz damy tego podłoża do terrarium dla jaszczurek, żeby trochę tak ładniej wszystko wyglądało. To jest małe terrarium, ja tutaj za dużo nie będę wydziwiał. Damy trochę, o, a to muszę teraz już miseczkę tutaj, żeby miseczka już była. Damy trochę tego, o, jeszcze mam kilka listków z bambusa, takich suchych.
O, także tak. No i jeszcze dam trochę piasku, takiego specjalnego dla jaszczurek. Czy mam to tutaj? O, żeby to troszeczkę lepiej wyglądało. Posypiemy w ten sposób. Jeszcze damy trochę czarnego piasku. O. Teraz już możemy miseczkę wyciągnąć na czysto. Tutaj super roślinka z Ikea. O. I tak po tanich kosztach można sobie zrobić takie terrarium, które w miarę wygląda. O. Teraz jeszcze tylko zostało nam opisanie terrarium dla nas, dla osób, które odwiedzą Was, żeby wiedzieli, co tutaj w środku siedzi. O, proszę bardzo, terrarium piękne, jak to się mówi, jak malowane. To co? Wrzucamy, przekładamy naszą panią. No idź maleńka do swojego nowego domku. Tylko się nie stawiaj tutaj, proszę. Proszę bardzo. No, i stary numer. Poszła sobie, schowała się. No ale jeszcze ją tutaj zaraz wyciągniemy, żebyście mogli ją zobaczyć w swoim nowym domku.
Moi drodzy, i to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, a przede wszystkim pajączek, bo naprawdę, naprawdę jest oryginalny i ładny. Jest ich mało w Polsce, z tego co się orientuję. Mam nadzieję, że to się kiedyś zmieni. Może kiedyś uda mi się dopuścić, mieć kokon z tych ładnych pajączków. Także co? Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!